14 Joanna Wołosz, 17 Malwina Smarzek i dwie zawodniczki libero, 8 Maria Stenzel i 13 Paulina Majerwart. Trenerem reprezentacji Polski jest Jacek Nawrocki. Zaczynamy od pierwszej do ostatniej piłki razem z biało-czerwonymi, cały czas, bez przerwy. Pierwszy punkt dla Tajlandii, 1-0.
Ja wiem, jak ja przeżyłem, a ty?
No, bardzo ciężki mecz. Użyłbym innego epitetu do tego meczu, gdyby nie kamera. Natomiast to jest mecz chyba, który ma swoją wartość i ten zespół dzisiaj wywalczył to zwycięstwo w bardzo trudnych warunkach. To jest na pewno gdzieś tam kop na przyszłość.
Na boisku z twojego punktu widzenia jak to wyglądało?
Ogromne emocje. Myślę, że dawno nie miałyśmy w sobie tyle emocji co dzisiaj. Myślę że też, że dla mnie chyba to był jeden z trudniejszych meczów z Tajlandią. Bardzo ciężko się grało z nimi dzisiaj. No wiadomo, Tajki bronią niesamowicie, ale dzisiaj to już myślę, że były na najwyższym poziomie, więc strasznie ciężko było skończyć piłkę.
A którym elemencie byłyście lepsze według ciebie, oprócz tego, że walczyłyście od początku do końca?
No myślę, że na początku miałyśmy wielki problem, żeby je zablokować. Później ten blok zaczął funkcjonować, gdzieś tam kilka piłek w obronie. Także gdzieś ten blok i obrona zaczęły dobrze funkcjonować i chyba dzięki temu w sumie to nie wiem. <laughs>
Jest grubo po 23. Plan twój na wieczór? Na noc już.
Tak, na noc wskoczyć w recovery i do łóżka.